Łukasz Borkowski, wygrywamy 12-1 z GKS-em Futsal Nowiny. Łukasz, ja cię nigdy przed kamerę jakoś nie dałem rady wziąć, a TVP poprosiło to od razu.
Ja ci powiem tak, że ja przed kamerą nie lubię, no ale wiedziałem, że w końcu nadejdzie ten dzień, a że trafiłem hat-tricka, to wiedziałem, że dzisiaj będę musiał przyjść.
Nie no, masz erkę na piersi, to też czasem obowiązki medialne muszą być. Łukasz, fajne uczucie, że tydzień temu było pierwsze czyste konto w sezonie, pierwszy mecz na zero, a dzisiaj pierwsza dwucyfrówka.
Nie no, uważam, że mecz zagraliśmy bardzo dobry. Wiadomo, czyste konto cieszy bardziej niż dwucyfrówka, bo każdy tutaj walczy na zero z tyłu, ale tak naprawdę nikt tego wyniku nie będzie pamiętał. Liczą się 3 punkty i to jest najważniejsze.
Samo odczucie po hat-tricku jakie jest? Pamiętasz swojego ostatniego hat-tricka?
Na dużym boisku kiedyś strzelałem hat-tricki, ale w Klireksie i w Ruchu chyba mój pierwszy, ale normalny dzień w biurze, że tak powiem. <laughs>
No, oby takie normalne dni w biurze więcej. A to w jakiej drużynie to strzeliłeś?
Na dużym boisku? W Ruchu Chorzów.
Okej. No i też fajnie, że walczyliście jakby do końca o te kolejne gole i tak niemalże równo z końcową syreną jeszcze Piotr Krzemiąc się doczekał pierwszej bramki. No i widać było, jak wszystkich ucieszył ten gol.
Piotruś to jest nasz mały pupilek i naprawdę strzelając bramkę, to była bramka, tak jakbyśmy zdobywali awans do Ekstraklasy, więc naprawdę cieszy bardzo i gratulacje Piotrusiowi, że trafił pierwszą bramkę.
Tak jest, gratulujemy mu i myślę, że z tym awansem to oby, oby wszystko przed nami. No wczoraj Śląsk znowu wygrał, więc no mimo, że my tak naprawdę niemalże tylko wygrywamy prócz tego jednego remisu z Sośnicą, to ciągle w tej tabeli jest ścisk.
My patrzymy tylko na siebie, tak? Skupiamy się już na następnym meczu i nie patrzymy gdzieś tam na Śląsk, my mamy swoją robotę do zrobienia i z tydzień na tydzień patrzymy na kolejnego przeciwnika i robimy swoją robotę, a co będzie później, to zobaczymy. My mamy swój cel i skupiamy się tylko na nim.
Łukasz, jeszcze tak cię trzeba zapytać, bo miałeś problem z barkiem w poprzednim meczu, już ci nic nie dokucza?
Przez tydzień chodziłem do Piotrusia, tam z nim robiłem naświetlenia, gdzieś tam ten bark ratowaliśmy i myślę, że jest wszystko w porządku. Wiadomo, gdzieś go czuję i myślę, że będzie dobrze z tym barkiem.
Łukasz, tak trzeba jeszcze zahaczyć, bo okej, mecz meczem, ale w środę myślę, że coś takiego, co będziecie pamiętali bardziej niż jakikolwiek mecz z tego sezonu, czyli wzięliście udział w prezentacji zespołu Ruchu przed rundą wiosenną na dużym boisku. No, jakie wrażenia tu w tej hali były? Te światła gdzieś wygaszone, pełno ludzi. Jak to zapamiętałeś? Jakie to było przeżycie dla ciebie?
No, ja osobiście miałem ciarki, dla mnie to było coś niesamowitego, wystąpić przed takimi kibicami z erką na piersi, no spełnienie marzeń dla wielu i naprawdę zapamiętam to do końca swojego życia.
Oby takich momentów jeszcze Ruch nam dawał, obyście częściej też dawali powody, żeby was na tę prezentację zapraszać. Niech to będzie taki stały punkt programu. No i tyle i czekamy na następne mecze Siemianowice za 13 dni. Dzięki, Łukasz.
Dziękuję bardzo.